Witajcie! Słuchajcie, dzisiaj chcę Wam pokazać ten świetny wzór. Trochę po części dlatego, że znalazłam go niedawno i bardzo bym nie chciała, żeby mi gdzieś umknął, bo wyobrażam sobie, że jest to wzór, który może mi się przydać w bardzo wielu projektach. Jak widzicie, to jest wzór taki, które, którego brzeg w żadną stronę się nie zawija. Jest on dosyć mięsisty, ma bardzo ciekawy wygląd, który powoduje, że nie bardzo wiadomo, czy on jest robiony na drutach, na szydełku, czy w ogóle jaką techniką. Nazwałam go plecionką, bo tak mi właśnie e, przypomina taką plecionkę dosyć e, trudną do zidentyfikowania techniką. Bardzo lubię e, tego rodzaju wzory. Jest niesamowicie prosty do przerobienia, tak naprawdę mm, przerabia się cały czas oczkami lewymi i już Wam pokazuję, jak go robimy. Ja tutaj akurat na tej mojej próbce oczka brzegowe sobie zdejmuję. Pierwsze oczko zdejmuję na lewo. Co to znaczy zdejmuję na lewo? Wkuwam się tak jak do przerobienia na lewo i zdejmuję oczko bez przerabiania. Zostawiam nitkę z przodu robótki. Drugie oczko przerabiam na lewo. I to jest tak naprawdę sekwencja powtarzająca się do końca rzędu. Czyli ponownie jedno oczko zdejmuję na lewo z nitką z przodu robótki, a drugie oczko przerabiam na lewo. Jedno oczko zdejmuję z nicią z przodu robótki, a drugie oczko przerabiam na lewo. I tak do końca rzędu. Przewracamy robótkę na drugą stronę, na stronę lewą. Tutaj widzicie, z lewej strony ona po prostu wygląda, jakby była przerabiana cały czas lewymi oczkami. I tak naprawdę po tej lewej stronie robótki oczka przerabiamy cały czas na lewo, czyli wszystkie oczka na lewo. Wszystkie oczka na lewo. I tak będziemy przerabiać wszystkie rzędy parzyste. Wszystkie oczka będą na lewo, czyli po lewej stronie robótki przerabiamy tylko i wyłącznie oczka lewe. I znów jesteśmy po prawej ro- stronie robótki w rzędzie nieparzystym, czyli w rzędzie trzecim. Ja brzegowe oczko zdejmuję akurat tutaj. I teraz słuchajcie, postępujemy odwrotnie, czyli wcześniej pierwsze oczko zdejmowaliśmy z nitką wiodącą z przodu, a w tej chwili pierwsze oczko przerabiamy na lewo, a drugie oczko zdejmujemy z nicią wiodącą z przodu na lewo. Przerabiamy na lewo i znowu zdejmujemy z nicią wiodącą z przodu. Kolejne przerabiamy na lewo, a następne przerabiamy z nicią wiodącą z przodu. I tak, słuchajcie, do końca rzędu. I tak robimy cały czas na zmianę. Te dwa rzędy nieparzyste robimy na zmianę. Tak postępujemy do końca rzędu. A po stronie lewej robótki, czyli w rzędzie parzystym, przerabiamy tak jak wcześniej na lewo, wszystkie oczka na lewo.
Przerobiłam lewymi oczkami rząd parzysty po lewej stronie i słuchajcie, tak naprawdę to jest wszystko, czyli kolejnym moim rzędem nieparzystym będzie oczko brzegowe, a następnie znowu oczko zdjęte na lewo z, oczk- z nicią wiodącą z przodu i oczko lewe. I tak będę powtarzać. Także naprawdę wzór jest ekstremalnie prosty. Wyobrażam sobie, że pięknie będzie wyglądał w jakichś takich na przykład ubrankach dziecięcych, jakichś prostych sweterkach albo w swetrze męskim. Hmm, Powiedzcie mi, napiszcie w komentarzach, w jakich Wy projektach chciałybyście użyć tego wzoru. Jestem bardzo ciekawa i napiszcie jak zwykle, co na ten temat sądzicie. Dzięki wielkie, pozdrawiam Was serdecznie.